Cześć, witajcie, z tej strony Natek i dzisiaj pokażę wam mapę, która była zrobiona do ostatniego konkursu Gambler pięćset i ta mapa ma tutaj bardzo dużo scenariuszy, jak widzicie tutaj wszędzie się pojawiają te znaczniki, jak kliknę na M, to tego jest tutaj bardzo dużo, normalnie strasznie dużo, więc w tym filmie trochę po tej mapie pojeżdżę, trochę pozwiedzam i trochę poprzechodzę tych scenariuszy. Tutaj jest chyba jakaś trasa zapoznawcza, więc może całej nie przyjadę, ale zobaczę, jak się będzie jechać. Jedziemy. To auto jest dość szybkie, więc może zbyt dużo czasu to nie zajmie, ale ta mapa jest bardzo duża, więc nie wiem, zobaczymy. A, za szybko chyba tutaj jechałem. Prawie w tamto drzewo wjechałem. No jak na razie bardzo fajnie się jedzie tą drogą w górach. I szybko jadę tutaj zwolnić, bo zakręt będzie. A, nie, nie. Wow, myślałem, że mi pójdzie trochę lepiej. Tutaj rzeka jest. Dobra, więc mam tutaj łódkę. No to ja jak na razie tutaj e, bardzo ładnie się płynie. Tutaj ten słupek płynąłem. Ojeju, coś tutaj dziwnego się stało. O nie. Tutaj się robi trochę z górki. <clears throat> Płynę taką dużą łódką z górki. Ciekawe. E, jak na razie chyba dobrze mi idzie tutaj płynięcie po tej rzece. Tutaj w trawę wjechałem. Zjedź z tego brzegu. O, dobra. Ej, chyba straciłem jeden silnik. Tak, straciłem jeden <laughs> silnik. O nie. Zaraz i drugi stracę. No to jeszcze raz. Trochę szkoda, że nie można tą e, łódką sterować, jak nie dodaję gazu. O nie. Mam chyba lepszy pojazd. No, tym to się przynajmniej będzie dało sterować jakoś. A da się tutaj do tyłu płynąć? Pod górkę? No jak na razie chyba nie jest to zbyt łatwe, ale hamuje. Wow, nie wiedziałem, że tak fajnie jest płynąć z górki. No, to wygląda naprawdę świetnie, tak, <laughs> że prowadzę to taką kierownicą malutką, jaka jest w kładzie, albo w rowerze, o. No, a tutaj jest ostrzejszy zakręt, tutaj prawie wjeżdżam w ziemię, o. Tutaj dalej jest zakręt, w prawo, czy to już koniec, bo nie widzę. A nie, dalej jest, dobra, myślałem, że to już koniec, ale się robi wąsko. I tutaj jest chyba jakaś tama. Się chyba trochę uszkodziłem, ale spróbuję wyhamować. O, akurat bardzo ładnie tutaj wylądowałem na tych kawałkach betonu. Tutaj jest spadek prosto w dół, więc jakbym się rozpędził, może dałoby się tutaj zjechać jakoś. Najpierw zobaczmy, co z góry widzimy. Tutaj jest jakiś tor chyba wyścigowy. Muszę go przetestować. Jedziemy. No, ładnie. <laughs> Bardzo ładnie e, tutaj zjechałem. Rzeka po prostu idzie tutaj na dół, tędy pod mostem i, i tutaj trafia do jeziorka. I tutaj skocznia jest jakaś, bo tutaj jest lądowisko. Więc przetestujmy ten tor, który tu jest. Co to jest? To będzie ciekawe na pewno, więc ten drift wezmę później. Teraz wezmę to drugie. Tutaj chyba jakieś skocznie są. Nie wiem, czy chodzi o to, żeby jechać wolno czy szybko, ale chyba tutaj No, to tak myślałem. Tutaj będę musiał chyba się rozpędzić. A może i nie. Ładnie, tędy bokiem przyjadę. Bardzo ładnie, tutaj takie hopki są albo cokolwiek to jest, nie wiem. Ej, skok jest. A dobra, myślałem, że to przez rzekę, ale też bardzo ładnie tutaj skoczyłem. No jak na razie to ta trasa jest bardzo fajna. Dobra, ojeju. Dalej mogę jechać. Muszę się zresetować. Dobra, tutaj skaczemy. Trochę daleko skoczyłem, ale dobra. Nic mi nie jest. Dobrze, teraz się nie zniszczyłem drugi raz w tym samym miejscu. <laughs> Ładnie, tutaj chyba będzie trzeba trochę zwolnić. Jadę prosto czy jak? Chyba tak, chyba prosto trzeba jechać. Tutaj trzeba uważać, bo tu jest wąsko. Ojeju. Akurat wjechałem i mi się zniszczył zderzak, ale tylko troszeczkę, więc nic takiego złego się nie stało. Dobra, tutaj w dwie strony mogę jechać. Tutaj skaczę. Za szybko ja, za szybko ja. O nie, o nie, o nie. Dawaj, przekręć się. Dawaj. Tak, <laughs> udało się. Ale jadę. Dobrze jest, jeszcze zostało mi kilka checkpointów. Tam coś z przodu mi utknęło chyba. Miejmy nadzieję, że odpadnie niedługo. To auto już niestety nigdzie nie pojedzie. Jeszcze jest ta druga misja, w której się driftuje. I chyba jest ta sama trasa, tylko że się driftuje. Czas mi się może skończyć niedługo. O nie. Za krótko skoczyłem. Bardzo ładnie, dobra. A, nie. Znowu w to samo miejsce wjechałem, co wcześniej. Nie no, to tylnie koło tak się wykrzywiło, że normalnie nie wiem, jak w prawo będę skręcał. I jakby te koła się tak wygięły, że auto by jechało prosto bokiem, to bym nie musiał driftować, tylko bym po prostu jechał prosto. To, to auto już za bardzo nie jest zdatne do jazdy. O, i się anulował drift, ponieważ w coś wjechałem. Tutaj skaczę. Się tym razem tak nie zniszczyłem, bardzo dobrze. Wjechałem źle gdzieś. Cofaj, cofaj, piętnaście sekund mi zostało. Nawet jednej gwiazdki nie będę miał. To wcale nie jest takie proste. Niepowodzenie, dobra. Jeszcze raz, znam najlepszy sposób na osiągnięcie bardzo dużego wyniku. Po prostu trzeba, o tak, je-, jeździć. O nie, miałem trzy tysiące i się anulowało. Dobra, mam trzy tysiące, żebym tylko w tą ścianę nie wjechał. Dobra. Plus pięć sekund, bardzo ładnie. Nie wydaje mi się, że uda mi się zdobyć dwa tysiące punktów w tym czasie, który mam, ale może się uda. No już mi się powoli zaczyna w głowie kręcić chyba. <laughs> dziewięćset punktów, niech mi się to zaliczy. Plus czternaście sekund, bardzo ładnie. Mam już trzynaście tysięcy punktów. No, piętnaście tysięcy może zdobędę, może dwadzieścia tysięcy też w sumie. Ej no, silnik mi się zagrzał. Nie! Silnik mi się spalił. Dlaczego? Przynajmniej będę miał powodzenie. Trzy gwiazdki. Jeszcze tutaj jest jakaś ciekawa misja, więc muszę ją przetestować. Dobra, ładnie jedziemy. Trzy, dwa, jeden. Jedziemy. Muszę tutaj zebrać te klocki takim, no, dość terenowym samochodem. Którędy mam jechać? Tutaj w prawo, nie, w lewo on chyba chce, żebym jechał. Bo tutaj ta kłoda leżała. O tam. Ojej, to auto ma dźwięki cofania. Bardzo lubię ten dźwięk cofania w tym aucie. Dobra, tam myślałem przez chwilę, że utknąłem, ale jest to dobrze. Mam chyba nielimitowany czas, jeżeli się nie mylę.
Wow, driftuję na dachu. <laughs> Chyba już wiem, jaki będzie tytuł tego filmu. Driftuję na dachu budynku w BeamNG Drive. Dobra, myślałem, że zahaczę o ten sufit. Tutaj po tym piasku się słabo jedzie, naprawdę. Skaczemy. Bardzo ładnie. Ukończ w maksymalnie trzy i pół minuty. Ja jechałem dwie i pół, no, albo dwie dwadzieścia. Jakbym to zrobił piętnaście sekund szybciej, to bym dostał dwie gwiazdki. Ale dobrze jest, jestem zadowolony. Więc jeżeli nie chcecie pominąć żadnych kolejnych filmów, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ten film wam się spodobał, to się wam na pewno spodoba ten film, który teraz wam się na ekranie pokazuje, o innym fajnym offroadowym samochodzie. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!